Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu i dla nowych użytkowników jedną skrzyneczkę Milspeka na start. Myślę, że fajna opcja, mordeczki. Dzisiaj zaczynamy sobie odcinek mając zaledwie 510 zł. Mam nadzieję, że to nam wystarczy. Wlecimy sobie w dwie tutaj ostatnie skrzyneczki z eventu, bo ich jeszcze nie testowałem, za 14 zł i za 4 zł. Więc co, zrobimy coś takiego, że sobie potwieramy za całą tą sumkę 510 zł pierwszą skrzynkę, a potem po prostu wlecimy sobie w drugą tutaj skrzyneczkę. Ja oczywiście mam tutaj jeszcze pięknego howla w ekwipunku, bo w ostatnim odcinku, jak mogliście zauważyć, bitwa oddała niemiłosiernie. Jeżeli ktoś nie widział, oczywiście zapraszam do wcześniejszego odcinka. A ja wam również przypominam, że sama strona, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie. A dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na Glocka o wartości 70 zł. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapę w górze pod tym filmem, sub kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, powodzenia mordy. I co? Lecimy, lecimy, koniec pitolenia, pierwsza skrzyneczka. Nazwy nie będę czytał, bo tutaj już w ogóle no nie mam pytań co do tych nazw niektórych. No i co mamy ogólnie w tej skrzynce? Skrzynka jest bardzo tania, bo 14 zł. Możemy zgarnąć 1300. Pięknie, tutaj tysiaczek, tutaj 8 stówek, 800, 750, 4 stówki, 200, 200, 200, 140. Ej, no. Dobra, tutaj są pewnie takie już średnie za 6-7 dych, dwie dyszki. No i się zaczynają schody już tutaj złoty 67 zł, 6 zł, tu dwie dyszki jeszcze, 80 groszy. Dobra, tu 14 to równowartość w sumie tej skrzynki. No i tutaj tak samo, parę groszy, skinki, 4 zł i tutaj 28 groszy. No dobra, wlećmy sobie, tak wiecie, zakręćmy. 55 klejnocików dostajemy przy okazji w bonusie, jakby ten kałach wypadł, myślę, żeby był fajny tutaj profit. Ale no i tak jest, no nie powiem. Wiecie co, będziemy sobie zostawiać, potem po prostu sprzedam. Mieliśmy te 500 zł. Oznaczę sobie po prostu tego howla, żeby go nie sprzedać i zobaczymy, czy będziemy po prostu, jak wydamy 500 zł na tą skrzynkę, na proficie, czy może jednak stratni. 3 razy, tak jak powiedziałem sobie, rozkręćmy tą skrzynkę, kuźwa Jimmy, było lecieć tam do przodu, moto glovesy, pięknie, no, obok były 15 zł. Okej, zostawiamy to i kręcimy dalej. No fajnie, zawsze to złotóweczka profitu, jak przy wcześniejszym otwarciu. Kurwa, ile to warte by było? Ej, tu, no dobra, tutaj na zero, ale ten kałach, ja pierdykam, 1000 ziko, o kurcze pieczone. Ładnie byśmy tutaj zrobili. Dobra, wariaty, 3 sztuki Naraz? Nie, dobra, od razu w 5 sztuk naraz, nie ma co tak przedłużać. 70 zł. Lecimy. No fajnie, 7 dyszek za 5 skrzynek, myślę, że miło. Dostaliśmy, widzę, 275 tutaj punkcików eventowych w gratisie i łącznie dostaliśmy 40, prawie 6. Kurde, sprzedałem niechcący. 46 zł to był minusik. Zapominam, że miałem tego nie sprzedawać. Dobra, teraz będę się pilnował. Lecimy dalej. No dajcie te rękawiczki. To może być coś warte, czy nie? 6 zł, 13 tutaj jeden. O kurczę, no tutaj strata i to spora. Lecimy dalej. Widzę, 3 stówki zostały. I co my tutaj mamy? Jest jakiś gloczek za 27. Fajny dropik. 4 dychy to również dało nam niestety minusik. I kałach przeleciał. Ja pierdzielę, ale tu nawet fajne 3 dropy. Dostaliśmy 75, prawie 6 zł, więc to otwarcie nam akurat oddało te 6-7 zł na proficie. No, będzie AWP, jest 5-7. O kurczę, jaka ta AWP jest taniutka. 70, no prawie 70 zł, więc tutaj na zero wyszliśmy. Nie wygląda i tak źle ta skrzyneczka. Jest nawet stabilna. Ale tutaj no chyba pierwszy raz widzę tego skina w ogóle. Kurczę, ciekawy, cały czarny, chociaż nie lubię tą bronią grać, ale okej. 27 zł, no tutaj zabrało mocno i po tym otwarciu już nam zostanie jedyne 25 zł, więc raz sobie otworzymy. Okej, 25 zł tylko dostaliśmy, więc słabiutko. No i lecimy, otwórzmy. Ostatni strzał pojedynczy i daje nam kosę. Daje nam kosę. Albo może i MP7 też <laughs> nie pogardzimy, no nie ma co. Dostajemy 4 zł. Dobra, wariaty, spróbujmy to wszystko sobie sprzedać. Zaznaczamy, przejdźmy do ostatniej strony, hola odznaczamy i sprzedajemy to i mamy, ojojoj, 307 zł. Jesteśmy stratni jakieś 200 zł z tej skrzyneczki, więc no kurczę, ja miałem mordeczki pecha, ale nie ma co panikować, bo w ostatnim odcinku również testowałem dla was dwie skrzynki i jak mogliście zauważyć, jeżeli nie, no to oczywiście obczajcie wczorajszy odcinek. Ta za 32 zł nic nie chciało oddać, ale to za 20 to naprawdę Kongo. Kongo, no co ja mogę powiedzieć, najlepszego dropa dostaliśmy z tej skrzynki. Więc co, lecimy, może tym razem najtańsza skrzyneczka również nas tutaj miło zaskoczy, 4 zł jedyne. Ja pierdzielę, 70 tysięcy prawie razy otwarta została, więc jest naprawdę grubo. 690 zł, 520, 330, 230, 200, 100, prawie stówka. Dobra, tu są tańsze już po 3 dyszki. 28, 20, 12, 8.
8, 8, 7. Ej, jak na razie wszystkie tutaj skiny są na proficie. 5, 4, 4, 4. Nawet ten skinek jest na proficie, dokładnie. No 4 grosze, ale jest. No i mamy tutaj pięknego rodzynka na 60, prawie 4%. No powiem wam, nie wygląda najgorzej ta skrzyneczka. Przynajmniej wszystko jest klarownie tutaj rozpisane, no bo wiadomo, że te wszystkie pozostałe dropy oprócz tego Galila są na proficie. Więc co, wariaty, nic nam nie zostało, tylko porządnie ją skatować. Lecimy pierwsze otwarcie pojedyncze i dostajemy w gratisie 15 tutaj klejnocików. No i dostaliśmy tego, kurczę, najgorszego skina, którego nie chciałem. Ajajajajaj. Dobra, wiecie co, chyba będziemy to sobie po prostu, albo nie, też zostawmy po prostu, weźmy tak, że mamy te 300 zł i potwierajmy tą skrzyneczkę za całość, czyli za 300 zł. Chociaż kurde, chyba będę musiał do jutra ją otwierać, bo 4 zł jedyna skrzyneczka. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Zakręćmy trzeci raz pojedynczy i myślę, że to będzie pora na przejście na masowe otwieranko. No kurczę, 3 razy i 3 razy dostaliśmy tego gównianego skina. Dobra, 20 zł. No nie jest to majątek, tutaj pięknie się świecą shadowy jak psu jajca, więc mam nadzieję, że nam polecą. Okej, najważniejsze jest to, że nie wszystko tutaj to skin Gali. Dwa skiny jakieś inne dostaliśmy, ale no 100 zł, 100 zł, 10 zł niecałe, więc dyszkę jesteśmy na minusie. Lecimy dalej, kolejne otwarcie. Jest jakaś AWP, no są jakieś 3 różne skiny. Okej, 12 zł, proszę ja ciebie, 22. Ej, no to tutaj już zarobek fajny, 2 zliczko, lecimy dalej. Zobaczmy, Toxic Zone, fajna ogólnie skrzyneczka. Dawaj, no nie, no to widzieliście to? Widzieliście tego bejcika? Normalnie nie wierzę w to. Ono już tak spowolniło, ono już chciała tu wypaść normalnie nam. 25, 36. Pięknie, no jest proficik. Prawie 6 zliko. Lecimy dalej. Zobaczmy, zobaczmy. I... Okej, MKP90. No i znowu tutaj 25 ziko. Ej, podoba mi się ta skrzynka. Bardzo mi się podoba nawet, chociaż te pierwsze otwarcia pojedyncze no za bardzo tutaj nie zaskoczyły fajnie, bo były na minusie. No tutaj również 13 zł. Lecimy dalej. Jeszcze mamy te 175 ziko, więc troszeczkę sobie ją pokatujemy. Tutaj no emeczkę w sumie tylko dostaliśmy i maka. 15 zł niecałe. Ok, tutaj znowu jest strata piątaka. Lecimy dalej.
Koska poleciała i nie wróciła. Kałaszek też on by był chyba troszeczkę warty. 10 zł niecałe. Ile ten kałaszek? Ja go zaraz znajdę. No prawie 100 zł, więc no kurczę, pisuś, glancuś, elegancuś. Lecimy dalej. No i mamy te 135. Myślę, że jeszcze z dwa razy i się zatrzymamy, wariaty, no bo kurczę. O, wow, 45, szalona skrzynka. Dwa razy tyle oddała, no to fajnie, fajnie. No myślę, że będzie trzeba się jakoś niedługo zatrzymać. Koska przeleciała, bo nie chce nic nam tutaj ciekawego wypaść i przejdziemy sobie jeszcze na koniec na jakąś fajną bitewkę zrobimy i lecimy. A w sumie może wydajmy, już 90 zł nam zostało, to jeszcze tutaj parę razy zakręcimy. No coraz tutaj gorzej ewidentnie nam w tym momencie idzie. 5 zł tylko dostaliśmy, więc minus 15 poszło. Okej, MK fajna się wyhaczyła, ale nie poleciała nam imo. Dobra, 5 zł, no tutaj strasznie, strasznie. Lecimy dalej. O, dobra, MP9, tu MX, 36, 52 zł. Fajnie, fajnie, jak najbardziej proficik. I jeszcze dwa ostatnie strzały zostały nam. No dawaj tą MK, kurde. Ile tu mamy? 17 zł, no prawie 18. Dobra, 2-3 zł to jeszcze nie ma jakiegoś dramatu. I ostatni strzał, no niestety tutaj 4 razy Galil i raz emeczka, 6 zł. Dobra, to możemy od razu sprzedać, wlećmy sobie, zaznaczmy wszystko i wlećmy sobie na ostatnią stronę, sprzedajmy to wszystko oprócz tej emeczki i zobaczmy, na czym stoimy. Powiem wam, jest dosyć zbilansowana, 272 zł, nie wyszliśmy na jakimś takim mega minusiku, ale no szkoda, szkoda, że kurczę nam nie oddała. Trzeba wziąć też pod uwagę, że nie trafiliśmy nic z takiej górnej półki, nawet za takie 100 zł, jak to się mówi. Najdroższy chyba drop to dostaliśmy MP9 za 36 zł, więc no kurczę, jakby chociaż raz nam coś fajnego poleciało, by było dużo lepiej. Tak czy inaczej, myślę, że spoko, jak za 4 zł, fajny tutaj bilansik w skrzynce. A teraz zróbmy coś szalonego, mamy te 275 zł. No na jedną skrzynkę to po prostu się nie opłaca takiej bitwy, myślę, że robić. I weźmy sobie może jakieś takie po 20 zł, zarzućmy ze 3 sztuki. Mamy 120 zł, dobra, wejdźmy sobie w górę. No i kurczę, tutaj z tego mini evenciku widzę są skrzyneczki, więc może dodajmy. W następnych odcinkach wiadomo, będę je testował, ale dorzućmy sobie po jednej tutaj sztuce na to, co nas będzie po prostu stać. 240, 280, no tutaj już na bandurkę nam zabraknie. No dobra, zatrzymajmy się na tych 250 złotych i mniej więcej sobie w sumie obczaimy, jak tutaj się prezentują też te skrzyneczki. I zróbmy to na 4 graczy. Troszeczkę zaryzykujmy, 250 zliczko leci i oczywiście lecą również bociki, a ja wam również przypominam o trwającym konkursie Wariaty jest do zgarnięcia kosa za 1000 złotych. W konkursie nie ma żadnych wymagań. Oczywiście musicie tylko wejść w link w opisie na Discorda, a na Discordzie przejść na kanał konkursy i tam nacisnąć guzik dołącz do konkursu. Zapraszam wszystkich. Oczywiście po zostawieniu boostera również pojawi wam się dodatkowy kanał i tam również jest zajebisty konkurs na skina za 500 złotych, więc zapraszam, zapraszam i powiem wam, pierwsza skrzyneczka fajnie nawet nam oddała, 22 złote, no ale kurczę, temu lepiej, bo 45, no. Oho, to może być trochę warte, 4 dychy, tak myślałem, ja pierdzielę. Goście tutaj mnie przegonili. Koska to będzie warte 32, ale my 39, okej, fajnie tutaj ta skrzyneczka stop oddała. Zobaczmy, 15, no dobra. Leci kolejna. Oj, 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 coś czuję, że ta bitewka no niestety może być przegraną bitwą. Ale czekajcie, no bo lecą skrzynki te za 32 zł. Nie wiem nawet, co w nich jest, nie patrzyłem ich, ale wiem jedno, sypią potężnie. Już tutaj 73 ziko dla oponenta. Ja pierdykam, 40, tu 50. Kurczę, pieczone. I ostatni tutaj Ginold, który... Ja pierdykam, ej, te skrzynki mogą być mocne, więc przetestujemy sobie je w kolejnych odcinkach. Proficik nawet spoko, 660, prawie 2 złote, więc picuś, glancuś, elegancuś. No szkoda, że nam się nie udało niestety wygrać. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Skrzyneczki z eventu przetestowałem, a to już by były wszystkie. Więc oczywiście mam nadzieję, że łapeczkę zostawicie i zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!